제이디 씨 안녕하세요.
Dzień dobry, J D. Czyś ty zbzikowała?
누구야?
Kto to?
저 이번 제이디 씨 육아화보 촬영 협찬하는 대행사 표지우입니다.
Nazywam się Pio Gina. Pracuję dla sponsora tej sesji.
나 대행사랑 말 안 썼는데.
Nie rozmawiam z personelem.
잠깐만요, 잠깐만.
Wychodzimy. Chwilka, proszę.
이번 촬영이 저희한테도 굉장히 중요하거든요.
To dla mojej agencji ważne wydarzenie, więc lepiej nie zmieniaj naszych kreacji.
이미 합의된 사항이에요. 믿어주셔야 해요.
Pio, odpuść. Później porozmawiamy.
실장님 아는 사람이야?
Znają panno Ong?
어, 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 여기 대행사 직원이니까.
Pracuję dla firmy P R-owej.
<laughs>
저 제이디씨가 오늘 이 옷 입고 사진 찍은 거 제 두 눈으로 확인해야 회사 들어갈 수 있어요.
Mam przypilnować, abyś wystąpiła w tych strojach. Ustalaliśmy to z panną Ong.
아시잖아요, 실장님도.
Co ustalaliśmy? Cicho bądź.
나가세요, 여기.
Pora wyjść.
아니, 잠깐만요. 아니, 이거 이미 약속된 거잖아요.
Sekunda. Przecież byliśmy umówieni.
이렇게 기분 따라 골라가면서 할 일이 아니라고요.
Nie możecie tak sobie zmieniać ubrań.
어머, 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 왜 이래?
Boże, co jest z tobą nie tak?
나 안 해!
Dość tego.
촬영 끝날 때까지 자기 출입 금지야.
Masz zakaz wstępu, dopóki nie skończymy zdjęć.
표과장 치워달래.
J D nie będzie pozowała, gdy jesteś w pobliżu.
촬영 안 하겠다니까 나가서 기다려.
Poczekaj na zewnątrz.